To wiesz, trzeba się kiedy będzie zebrać, zebrać ten e, ekipą. Pięć osób, kotwica. I to moment. Moment. Tylko trzeba te pięć osób zebrać. Dobra, mamy branie, nie opuściłem, ale zaraz opuszczę. A, a widzisz, Rafi. U, u, u. Tak zapachniało ładnie. No czternaście zero trzydzieści sześć plus. No i super, że haczyki testujesz, widzisz. O, unikat. Dobra. <laughs> Siedzi Uni, ale, ale zobaczymy, jeśli podejdzie do U, tak pomarańczowe, to to tak. Ładnie, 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 ładnie.
Co ty robisz?
I co ja będę robił?
Michał.
Będę jadł obiad, o.
Michał.
<laughs> W tym czasie.
Co zrobił?
Chyba tak. No, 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 no. Idzie u mnie, u mnie unikat idzie. sto procent.
Michał, co robisz? Michał!
Tak jest. Tak jest. Uni siedzi.
Zbóju! Ale ty zbójujesz, mat nie ma to. Co ty narobił? Co ty narobił?
Proszę.
Co ty narobił? Miśku, ty mój. Ty
Tamta wędka musi zaczekać, niestety.
Nie. Chcesz jeszcze makaronu?
<gasps>
Co ty, Paweł?
Nie mam pytań. Co się dzieje?
Paweł. Jaki ty?
Uhuhu!
Paweł.
Jasny ci!
Paweł.
trzydzieści siedem kilo. Wow!
Wow.
Wow!
Paweł, co ty robisz?
Widzowie!
O, srogo. Wkurwiasz mnie.
Ale kosmos!
Chciałem zapieprzyć.
Ale kosmos! To jest kosmos! To jest... To się nie dzieje się! Ja! To jest kosmos, naprawdę! Trzecia życiówka! To się nie dzieje! Ja nie chcę się obudzić!
Sio.
Boże, kochany! Yy, no nie mam, ja nie mam, nie mam, nie mam słów, nie mam słów, nie, naprawdę. Łzy lecą, szok.
Psy, ducha nie lubi. Wiecie, małe dzieci. Się dziwię, że dzieci krzyczą.
Widzowie G G poproszę, naprawdę.
Srał.
Wow.
Srał.
trzydzieści siedem sto sześćdziesiąt.
Zachowuj się jak małe dziecko. To ci powiem.
To się nie dzieje się, nie?
Małe dziecko.
Ja nie mogę, no, naprawdę, ale...
Weź ty trochę się opanuj.
trzydzieści sześć dwieście trzydzieści, nie?
Co ty robisz? Dorosły chłopak, tak się nie puszcza. A ty się wychodzisz.
No po prostu jestem zachwycony. Będzie topka, to to wiadomo, top trzy. Też mi się wydaje, że raczej, raczej będzie. Przepiękna życiówka, sto trzydzieści siedem centymetrów. Eee, na wyjątkowym live'ie, bo numerek jest jak mój rocznik, czyli osiemdziesiąt trzy. Pierwszy luty, trzeci życiowy Lucjan. Drugi wyjątkowy oversize, który przekroczył maksymalną wagę z trzydzieści sześć dwieście trzydzieści. Poprawiam na mega, to już w ogóle jest naprawdę kosmos. trzydzieści siedem kilo i sto sześćdziesiąt gram. Jest przepiękny.